Witam serdecznie. W dzisiejszym krótkim filmie chciałem Wam pokazać, jak otrzymać drugi plan w postaci gwiazdek. Normalnie są to, powiedzmy, kółeczka, albo ten plan jest mocno rozmyty, albo to są różnego rodzaju odblaski, ale gwiazdek nie ma. No, żeby mieć gwiazdki, trzeba kupić odpowiedni obiektyw. Akurat tutaj mam w ręce Industara 50 o świetle 2.8. Drugim takim obiektywem, który daje efekt gwiazdki, jest Wołna 50 w świetle 2.8. Zaraz zobaczycie, na czym to polega. Zasada jest dosyć prosta. Przy otwartej przysłonie, no wiadomo, mamy okrągły otwór, okrągłą dziurę i przymykamy po prostu przysłonę. W większości obiektywów jest to taki romb, kwadrat lub inna dziwna forma. Tutaj jest to typowa gwiazdka. Taka wartość jest, szczególnie przy przysłonie 7.1, najciekawiej wyglądająca. Możemy jeszcze troszeczkę przymknąć. O, to chyba już nie bardzo. O, jeszcze raz. I tu mamy wartość, no powiedzmy 7,1, między 7,1 a 8. Także teraz zobaczycie na filmie nakręconym rano, kiedy fotografowałem motyle, jak ten drugi plan się prezentuje. No i mamy naszego motyla na otwartej przysłonie Industara 50, czyli f2.8. Jak w przypadku wielu obiektywów M42, te bliki w tle są okrągłe. No i w zależności od modelu obiektywu, w zależności od długości ogniskowej, marki, no, będą różnie wyglądać. Natomiast dzisiaj się skupiamy na tym, żeby otrzymać gwiazdki, więc umieszczamy naszego motyla zgodnie z jakimiś podstawowymi zasadami kompozycji. No, w tym przypadku trójpodział, złoty podział. Różnie przesuwamy go bardziej w kierunku środka kadru i potem w stronę górnej części. No, zobaczymy ostatecznie, jak to będzie wyglądać najciekawiej i przymykamy przysłonę do f5.6. Jak widzimy, przy f5.6 te gwiazdki nie są idealne, ale już jest fajnie. Z tego względu, że tło jest w miarę jeszcze rozmyte, a te okręgi <laughs> no nie są okręgami, tylko gwiazdkami. Najlepsza wartość to między 6.3 a 7.1.8. Przy 8 już ten obiekt nie jest tak wyizolowany od otoczenia, więc bardziej to zdjęcie przypomina taki typowy kadr środowiskowy niż no, artystyczne ujęcie. Możemy oczywiście to potem rozmyć w Photoshopie, ale będzie to wyglądać, wydaje mi się, sztucznie. Wiele razy to próbowałem robić i najkorzystniejszy jest balans pomiędzy rozmyciem a obecnością gwiazdek, według mnie. O, to jest właśnie takie ciekawe ujęcie na przysłonie 8, natomiast według mnie pewne elementy mogą być trochę za bardzo widoczne.
Oczywiście możemy to w Photoshopie połączyć, to znaczy zrobić zdjęcie ze statywu na przysłonie F6, a wrzucić elementy z przysłony F8. No to już wszystko nasza inwencja. Natomiast ja bym początkowo spróbował ustalić sobie tą wartość tak, aby no po prostu nas to zadowalało, a kadr wyglądał fajnie. Pamiętajmy, żeby umieścić naszego motyla w miejscu, gdzie nie ma za dużo tych gwiazdek, żeby jak gdyby te same gwiazdki nie odciągały uwagi od naszego głównego obiektu. Więc modraszek umieszczony jest w górnym lewym rogu, zgodnie z zasadą trójpodziału, czyli taki prosty kadr. Roślinka wychodzi z lewego dolnego rogu, a w pozostałej części mamy gwiazdki. Pamiętajmy, im wcześniej, tym lepiej. Niskie światło będzie fajnie penetrować łąkę i będą widoczne mocne kontrasty. No i mamy efekt końcowy. Modraszek w mocnym punkcie kadru, tutaj bardziej zgodnie z zasadą złotego podziału. Gwiazdki są, jest w miarę dobre rozmycie, to z tego co pamiętam było na przysłonie f6.3 albo 7.1. W każdym razie, co tu jest nie tak? No kolorystyka, no trochę jest, no paskudna, <laughs> można powiedzieć. W innych obiektywach M42 tego nie spotykałem. W tych tańszych właśnie pojawić się może no, ta taka nieprzyjemna barwa. Robiłem zdjęcia w JPEG-ach, bo tutaj trzeba było zrobić mocną serię. Motyl ruszał się na wietrze, a nie mogłem go jakoś przytrzymać, żeby mi nie uciekł. Nie mogłem przytrzymać tego wrotycza. I robiłem w JPEG-u. Generalnie na JPEG czy RAW w wielu sytuacjach, jeśli ten obiektyw jest słaby optycznie, no to będą potem problemy z obróbką. I pokażę Wam, jak go obrobiłem w ten sposób. No, taki trochę mroczny klimat, ale nic innego nie wychodziło mi dobrze. Jednym się może podobać, drugim nie. Te kolory są trochę cukierkowe. Wydaje mi się, że w wełnie, którą zaraz zobaczycie, efekt końcowy jest lepszy ze względu na lepszą według mnie jakość optyczną szkła, lepszą rozdzielczość i tym samym no fajnie się to obrabia. To jest właśnie wełna, trochę droższa od Industara. Trzeba trafić na dobry egzemplarz. Ja miałem jeden egzemplarz, który dawał taką paskudną, fioletową flarę. Pracując pod słońce, w ogóle nie dało się robić tego typu zdjęć. Natomiast zakładajmy, że za te 250-300 zł kupimy coś, co no, będzie dobrym obiektywem i będzie można też robić niekoniecznie gwiazdki w tle, ale i przy otwartej przysłonie, no, portret czy generalnie jakieś inne sceny. Za chwilę pokażę Wam najfajniejsze zdjęcia, które zrobiłem w ostatnich latach tym obiektywem. No i myślę, że zachęcę Was do zakupu, bo niektóre scenerie wychodzą naprawdę fajnie. Zdjęcie robione Canonem 5D Mark II. Na pierwszym planie, no nie było pierwszego planu, nie wiedziałem, co tutaj znaleźć. Taka poranna łąka, mocno zroszona. No, postanowiłem umieścić te Dwie krople, no a w tyle gwiazdki. Generalnie to chodziło o pokazanie tego efektu gwiazdki. Jakoś nie szukałem jakoś specjalnie wymyślnego pierwszego planu, ale stwierdziłem, że no musi być. Generalnie jeśli go nie znajdziecie, to słabo to wygląda. Musi być kwiat, owad, roślina, cokolwiek. Bez pierwszego planu no, będą te gwiazdki gdzieś tam w tle, ale żeby były, no musimy na coś zogniskować w miarę blisko. Niestety nie miałem tutaj ani telekonwertera, ani przede wszystkim pierścieni pośrednich, więc ta wołna ostrzyła chyba od 50 cm czy 45, już nie pamiętam dokładnie, więc to jest mocne ograniczenie. Fajne zdjęcia zbliżeniowe wyjdą, natomiast nie wyjdą zdjęcia typowe makro albo zbliżone do makro, nawet w skali, nie wiem, no 3 do 1, 2 do 1. Tu musimy użyć telekonwerter. Obrobiłem to w ten sposób, też taki bardziej mroczny klimat artystyczny, parę wtyczek Nika, <clears throat> rozmyłem drugi plan, podkreśliłem błysk tych gwiazdek, no co kto woli, można obrabiać standardowo, można też obrabiać tak właśnie bardziej bajkowo i no to jest jedna z fajniejszych takich scen, które sfotografowałem. Kolejne ujęcie to również źdźbła trawy, ale tak właśnie pokazane pod ukosem, dużo takich linii przecinających się, ze względu na to, że skupiłem się na tych kroplach na pierwszym planie. No, tych gwiazdek jest w tle dużo, zaraz ostrość znika i im mocniej znika ostrość, tym te gwiazdki są większe. No cóż powiedzieć, też jest pierwszy plan w postaci tego źdźbła, ale gdy zbliżymy, to wygląda jeszcze fajniej. Głębia ostrości płytka. Wszystko co poza płaszczyzną ostrości przybiera formę gwiazdki. To jest wycinka, jak gdyby z tego pierwszego kadru, tam wyciąłem ten fragment, ale żeby go uzyskać z wołną, no trzeba by było, mi się wydaje, zamontować jeden pierścień pośredni, 12 powinna wystarczyć. No i kolejne takie ujęcie, może nie jakoś specjalnie wyszukane, ale mamy ten efekt, czyli pierwszy plan w postaci źdźbła trawy z kroplami rosy, no i drugi plan w postaci gwiazdek i również przycięcie jakieś 50%. Także tu jeszcze tego nie widać dokładnie, że to jest krop. Przy powiększeniu rzędu 100% wyglądałoby to ciekawie, ale wtedy myślę, wydaje mi się, trzeba by było zamontować pierścień pośredni 24. No, to jest chyba odpowiednie rozwiązanie, ewentualnie mocną soczewkę plus 4 dioptrie, plus 6, no coś w tym stylu. Pamiętajmy, że jeśli chcemy robić tego typu zdjęcia, no musimy mieć najtańszy zestaw nawet takich manualnych pierścieni pośrednich albo jakąś soczewkę. I na koniec zdjęcie, jak to wygląda w ciągu dnia.
Wydaje mi się, że nieatrakcyjnie. No. Pokazałem Wam, co można z tym robić, z tym obiektywem o poranku, kiedy są fajne odblaski, mocne słońce penetruje łąkę. A w ciągu dnia no, fajnie się sprawdza, rozmyte tło, natomiast te rąby na drugim planie wydaje mi się, że wprowadzają w tym przypadku chaos w zdjęcie. No nie wiadomo, na co patrzeć, na osę, na kwiat, może na to tło. No tło jest z jednej strony ciekawe, ale trochę za bardzo rzucające się w oczy. Nie wiem, no może gdyby to tło było mniej zróżnicowane i te gwiazdki gdzieś tam tylko pojedyncze pojawiały się i nie było zbyt takich nachalnych struktur, to też w ciągu dnia można wykonywać tego typu zdjęcia, ale wydaje mi się, że ten bajkowy efekt gwiazdki to jest przeznaczony typowo do fotografii o poranku. No to tyle. Zachęcam do subskrybowania, oglądania mojego kanału, odwiedzania moich stron, które są w opisie, no i zakupu jakiegoś obiektywu, jeśli tego typu fotografia Wam się podoba. Dzięki jeszcze raz i pozdrawiam.